Cześć, witajcie w kolejny odcinek i tym razem, jak tam wyszło w głosowaniu, będziemy grać Królestwem Węgier pod Austro-Węgry. Wiem, to tak trochę dziwnie brzmi, ale jest. No zagramy sobie zawodowca, a cele historyczne czy nie? A, damy niehistoryczne. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, no to Królestwo Węgier. Rozpoczynamy. No i lecimy. Dobra. No i gramy Węgrami, no to lecimy w przemysł. Jakieś fabryki cywilne może na start, z dwie. Dobra. Co my tu mamy? Tutaj tak i tak. Ciężarówkę mamy. Tutaj ciężarówkę. Super. I cele narodowe. Idziemy pod Austro-Węgry, więc możemy w zasadzie od razu pójść. Pod to. Dodajemy zrównoważony budżet.
Kész.
Mamy troszkę dywizji. Nie ma ich nie wiadomo ile, ale no. Ferenc Factelhelm. Dobra, nie będę łamał sobie, żeby to przeczytać. Iwan, dobra. Iwan, jakiś ruski, super. Kogo by tu wziąć? A niech będzie Hiszpania. A co? Mamy 50. 52 wolne osoby do wojska, no. Superowo. Będziemy bardzo ciekawie się grało. Dobra, więc zrównoważony budżet, idziemy dalej. Więc tu będzie trzeba lecieć. Fabryki cywilne. Jeszcze tu będzie trzeba jakiegoś doradcę dobrego. O, atak armii. Super. Czyli plan na Węgry to jest stworzenie Austro-Węgier. No i w sumie tyle. Czyli trzeba zająć Czechosłowację, Austrię, Jugosławię, Węgry i nie wiem, czy nie to. Się zastanawiam, czy chyba będzie trzeba to zająć. Dobra, zresztą nieważne.
Już się robi zrównoważony budżet i będziemy lecieć. O, ci jeszcze ma... O, zrównoważony... O! O, wojna domowa. Ciekawe, ciekawe. Niehistoryczne cele. Widać od razu. Niemiecka junta wojskowa. Junten, junten. Chyba wygrają. To zobaczymy. Dobra. W sumie dla nas byłoby lepiej, jakby wygrali. Bo byśmy mieli dosyć mocnego sojusznika, ale to zresztą mniejsza o to na razie. Na razie musimy... O, właśnie, tutaj mamy. No to atak armii. Już trzeba expa zbierać. Inżynieria mechaniczna, elektronika, dawaj, dawaj. Mechaniczne obliczanie, super. No i dobra. Trzeba lecieć dalej po prostu i tyle. Budować ten przemysł potężny. Bo Austro-Węgry to jest taki dosyć, dosyć mocny kraj. Tylko go ciężko jest stworzyć. Dobra, zresztą tam 130 dni, super. Dobra, to niech się robi. Zawsze będą fabryki. O. Wzmocnienie monarchistów, super. No to wybór króla. Robimy. Przemysł to kiedyś tam zrobi się. Dobra. To super. A, czyli Jugosławia idzie w komunę. Super. Super, jeszcze mi tu komuchów brakuje. Dobra, ty dostaniesz. Masz organizatora na razie. Dobra, masz partyzanta. No to to jest niedobrze, że ci mi poszli w komuchę. Znaczy w komuchę. Poszli w komucha, tak mi się wydaje. Dobra. Rozproszony czy... Dobra, dajemy koncentrację przemysłu. I tyle. Dobra, lecimy, lecimy. Nadrobimy broń, ale nie mamy ludzi. Ojej, będzie trzeba ten traktat w Trianon. Czyli jest pewnie gdzieś tu. Coś czuję. Chociaż nie wiem. Dobra, nie wiem. Zobaczymy. Dobra. Widzę, Niemcy płoną, ale jest niemiecka junta wojskowa. Super. No, przydadzą się na pewno nam. A moglibyśmy nawet... O, budowa. No to może... O, broń wsparcia. Superowa. Wybór króla. No lecimy w Habsburga. Dobra, tym polepszymy relacje z nimi, bo oni nam się mogą przydać.
I będzie trzeba się szykować już na Austrię.
Utasítások.
Może się poddadzą, może nie, ale wojsko przygotować można. Dobra. Mamy ten... A, tu nic nie mogę, zapomniałem. O! Tylko to mamy? Oj, taka trochę lipa. To daj mi to. 10 stali. I tak musimy... A, bo na eksport idzie, co nie? No tak, eksport. Super. Super fajnie i składnie. No to dobra, będziemy powoli lecieć po prostu. I tyle. Mam nadzieję, że Austria się podda. Jak to będziemy robić cel. O, to co mi daje? 0,5%. Super, super. 0,5%. No niedużo nam to da, ale zawsze coś. Ogólnie 0,5%, więc jak będzie 1%, to będzie już dobrze. Dobra. Zaproszenie księcia. Otto zostaje królem Węgier. Super. Dobra. Wniosek o referendum dajemy. Referendum. Mamy. Dobra. I zobaczymy, ile nam przyjdzie. Dobra. Wojsko się buduje. Czy powinniśmy mieć 80 tysięcy w wojsku? Choć nie wiem, ile mogą mieć. Podobnie coś czuję. A oni jeszcze zapas mają. Mają armię ochotniczą. O, dobra. Ale lecimy z nimi. Porobimy ich. O, 5 fabryk pracuje, super. Sprzęt mamy, ciężarówki mamy. To dawaj od razu.
Indulásra kész.
Można ich przeszkolić w sumie.
Készen állok.
Niech się szkolą. No, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę tej armii. I 1%. 86 tysięcy. Dobra, poradzą sobie. W ogóle jakie to są dywizje? Stawiam byle, no dwunastki, byle jakie. Dobra. Koncentracja przemysłu, super. No to budownictwo 2. Dobra, czwarta. O, referendum na tak, super. Wniosek o referendum. No to już od razu dajemy odrodzenie. O, samoloty mamy. Dobra. To dostaliśmy jeszcze armię.
Parancsok.
Super, zmienimy szablon od razu. Niech się szkolą.
Sorakozó.
Dobra. O, mamy fabrykę. To damy w sprzęt wsparcia. Okej, okej.
Fajnie. Teraz, dobra, zbierajmy siłę, bo będzie trzeba tutaj mocno pójść, albo tutaj coś. Dobra, nie będzie cichy pracuś. Dobra, tu się porobiły rzeczy. Tutaj rok trzeba czekać, co ja klikam. Dobra, lecimy typowo przemysł. Lecimy tylko i wyłącznie przemysł. Na początek trzeba te Węgry. No trzeba armię mocno zbudować, no co by nie mówić, no z Czechosłowacją coś czuję, że nie będzie tak łatwo. 40 dywizji.
Indulásra kész.
Dobra, mamy to. Widzę, są dwie dywizje kawalerii.
Indulásra kész.
Weź się wyciąg.
Figyelem!
Chyba. Tutaj. Tak. No tereny okupowane od razu zmienimy na... Dobra, to najmniej zajmuje. To niech będzie. 10%, dobra, niech to się szybko zjednoczy. I trzeba ten traktat w Trianon zrobić w końcu. To nie może być tak, że mamy pełne rozbrojenie jeszcze mamy, no. Nie może być tak, no. 117 tysięcy w armii. No i jest odrodzenie. Super. I tu jest tak, z Czechosłowacją. Napięcie światowe, jeśli będzie wysokie. Dobra opinia i pakt o nieagresji, wojsko jest słabsze niż nasze. Dobra. Czyli będzie trzeba naspamować dywizji i tyle. Dobra. No to dajemy potajemne zbrojenia. Niech sobie będą. O, fabryki 3. Tutaj tak. Pociąg. Jeden pociąg na pewno. I ta artyleria by się przydała. Powiedzmy, no tak zrobimy. O, mamy stal. Super. Wolfram. Daj, Wolfram. Mamy ludzi trochę. Nareszcie.
Értettem.
No właśnie widzę, że ludzi przyszło. Oni się szkolą. O, i przemysł na naprawy. Dobra, daj to jako pierwsze. To musi się naprawić. Dobra, nie mamy żadnej doktryny. Się zastanawiam, czy nie będę chciał iść w piechotę mobilną, chociaż plan wielkiej bitwy w sumie. A, daj. Doktryna działa, to jest super. Dobra, potajemne zbrojenia najważniejsze, żeby były. Bo tu pasuje, żebyśmy mieli trochę tej armii. Dobra. Mamy 13 fabryk cywilnych. No to buduj dwie wojskowe i nie wiem, gdzieś jedną cywilną i będzie super.
Co tu można dać takiego? O, właśnie tu jest zaznaczone, co mamy odtworzyć. No to musimy mieć Włochy. Dobra, zrobi się. Zrobimy, na spokojnie. Na spokojnie uda się to zrobić. Dobra, widzę, że fabryki się w miarę robią. Już jakieś minusy mamy. Dobra, potajemne zbrojenie, super. Incydent na Hindenburgu, dobra. Dobra, to może. No ochrony Czechosłowacji nie zrobię teraz. To bym chętnie zrobił. Szczerze. Chociaż przemysł. Dobra, idźmy na razie w przemysł. Przemysł na razie nam się bardziej przyda. Dobra, wydobycie, niech będzie. To jest taki odcinek, przygotowanie, zawsze tak mówię, pierwsze odcinki, przygotowanie, super. To już jest kolejna kampania, już trochę ich było, znaczy trochę, mało w sumie. Teoretyk wojskowości, przegrupowanie armii. To mamy do czołgów. O, takie 5%, ale zawsze coś w sumie. Ja bym to chciał zmienić. To by trzeba porozumienie to blęckie zrobić. Tak, bo to blokuje? Mhm. Trzeba się z Rumunią dogadać. To będzie trzeba to zrobić, dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chyba niech będzie radio. No, 14 fabryk pracuje, super. Jest dobrze. Dobra. Ci się na pewno wyszkolili, ci też. Dobra. Przekazujemy. Co oni dostali? Upał. Nieźle. Upał mają. Dobra. No to lecimy. Co tu jest jeszcze, czy co mógłbym dać? No i właśnie nie za bardzo. Dobra. Dobra, trzeba zrobić to. Porozumienie bręckie. Bo nam gospodarkę zabiją. Co tu jest jeszcze? O, to byłoby w sumie fajne. <clears throat> Potentat przemysłowy, architekt zbrojeniówki. Damy to i damy architekta zbrojeniówki. I już mamy. Już mamy nasz skład. Jeszcze zostało 200, ale tu już nie ma w co inwestować za bardzo. Na chwilę obecną bym chciał gospodarkę zmienić na częściową.
Indulásra kész.
Dobra, ci mają 40 dywizji, tak? No, teraz więcej. No to zbieramy broń. O, mamy sprzęt wsparcia w sumie. Byśmy mogli dodać... Na saperów nie mamy. No dobra, niech będzie. Dobra, Shaanxi kapituluje. O! O, dziękuję. Dziękuję, Niemcy. Dobra, fajnie, super. Mamy pakt o nieagresji, to już coś jest. Dobra, manewry. O, porozumienie bręckie. Lecimy. No to już z tymi będzie trzeba relacje pewnie poprawić, coś czuję. Dobra, poprawimy. Z Niemcami mamy relacje bardzo dobre. Jakbym dał wam jeszcze dostęp wojskowy. O, no jeszcze lepiej. Dobra, no to już mamy całkiem. No to już mamy sojusznika takiego dosyć... Znaczy, wiadomo, musi naprawić się po wojnie, ale zrobi to szybko. Dobra, 6 pociągów mamy. Dobrze. Dobra, trzeba całą armię znowu wyszkolić. Z shiftem. Dobra, dobra. No jakoś tak. O. Chyba wydobycie. Na razie nie. O. Coś się dzieje, bo przycięło. O. Dobra, zrobimy tak. O. No i fajne rzeczy. Moc przerobowa? Nie, budownictwo. Będziemy dużo budować na Węgrzech. O. Ale co to jest? Państwo włoskie chce wesprzeć nasze o nazwie Baka. Gwarancja? Nie. Bo my będziemy musieli ten... My musimy od Włochów zająć. O, Kłajpedę zdobyli. Szybko. Dobrze, szybko, szybko. Dobra, robimy to porozumienie bręckie. I trzeba lecieć. Trzeba lecieć dalej. Musimy zbudować armię. Już sprzęt nadrobiony. Wydobycie. Dobra. Wydobycie fajnie. No to daj maszyna licząca jeszcze lepiej. O, porozumienie bręckie. O, i co z niego wyjdzie? To mamy manewr armii. O, jest do planu Wielkiej Bitwy. No to super. Dobra, ale na razie bym chciał tutaj to. Doktrynę weźmiemy. Mamy teoretyka wojskowości, teraz możemy sobie doktrynę brać dalej. I co mi? Aha.
Po prostu mamy porozumienie brackie. No i super. To mogę w końcu... Jest! Częściowa mobilizacja i tutaj mogę dać armię ochotniczą. No, dziękuję. Mamy 2,2%. Dobrze, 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 dobrze. Już mamy trochę sprzętu. Bardzo fajnie. Artylerii co prawda mało, już można... Wsparcie artylerii. Ile będzie artylerii brakować? No zresztą to... A, nawet nie będzie. To dobrze. Radio. Dziękuję. I możemy rozpocząć plan mobilizacyjny. Tyle ludzi, ile się da, tyle bierzemy.
Készen állok.
Superowo. Dobra, co tu jest? Możemy huty stali. Nam stali brakuje? Nie, a coś eksportujemy? Właśnie nie za bardzo. Aluminium tylko kupują. To nie opłaca się w takim razie. Dajemy przegrupowanie armii. No i dobra.
Sorakozó!
Dobra, już się wyszkolili. Cała armia. Dobrze, fajnie. Bardzo dobrze. Artylerię zaraz nadrobią. Karabinów mamy tak dosyć, dosyć. Ile będziemy w stanie zwerbować armii? 300 tysięcy. Mało, mało, mało. Integracja linii kolejowej. Bardzo dobrze. Dwie fabryki cywilne, jeszcze lepiej. Żółta rzeka, Japonia, biją się. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. O, kolejny lag. O. Czyli przyszedł Trocki. Aha, czyli tu przewrót był i tam przewrót. No to trochę się dzieje. Dobra, mamy armię. Dobra, wszyscy tutaj. Niech się szkolą kolejnie. Czy dodamy dywizji?
Kész!
Dobra, niech się szkolną. Nie szkolną. Niech się szkolą. Nie szkolną. Dobra. Tu broni nie brakuje nam dużo. Artylerii w sumie też nie. A zawsze będą mocniejsi, będą mieć artylerię. To był błąd na Chinach, artylerii nie miałem. Dobra. Pociągi mamy, to mamy. Sprzęt wsparcia na saperów mamy. Dobra, kolejne fabryki się budują. Dobrze. Daj mi. O, fabryki. Może zainwestujemy. Zainwestujmy tak i tak. A jak się napełni, to wszystko w broń leci.
I będzie akurat dobrze. Co my tu mamy? No to akurat nic, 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 nic. Propaganda radiowa. W sumie nic. Dobra. To mi coś daje? Nie. Tutaj mi daje. <laughs> Projekt okrętów. No fajnie, jakby nawet nie mamy portu. Tu częściowy pobór. No już w zasadzie można byłoby dać. Daj częściowy pobór. O. Będziemy mieć slot. Dobra, potajemne zbrojenia. Nie ma znaczenia dla mnie to. Najważniejsze, że nasza armia będzie rosła. Musimy po prostu Czechosłowację złożyć. Jakby się oparła. Bo ile oni mogą mieć dywizji? 58 max. No to my będziemy mieć więcej za chwilę. Musimy mieć przewagę. Bo tam było, że musi być dobra opinia. Dobra. Okej. No to mamy tak. No to wszystko leci w broń, jak mówiłem wcześniej. Jeszcze pozaznaczamy, niech budują tutaj. Powiedzmy tu, tu i tu i tu. W sumie tu wszędzie. Jeszcze bym dał poprawę warunków, chociaż jest 100%, no to po co? Dobra, tu mi nic nie da. Tu jest szansa na asa tylko. Tu jest wsparcie z powietrza. W sumie niech będzie. O, Polska oddała Zachód. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Instytut Techniki. Dobra, Technik Przemysłowych. Super. Dobra, tu mamy jeszcze kolejny zespół. Tu mamy fabrykę cywilną, tu mamy przemysł. Manewry armii raczej nie. A zróbmy jeszcze tak. Tu pójdziemy w... Dobra, damy to. Tutaj. Ale już będzie trzeba pójść po Czechów. Jest... O, broń trzeba.
Készen állok!
Jest pięknie. To... No to lecimy... O dobra, właśnie odblokujmy tych saperów. Saperzy nam się przydadzą.
Készen állok!
Dobra, dostaniesz tak i będziesz miał agresywny.
Parancsok!
Będziesz miał atak, no nie wiem. O, zaznaczę ci tak jakkolwiek.
Sorakozó!
Dobra, ci się wyszkolili. No to bierzemy dwie dywizje.
Kész!
Dwie dywizje. Dostajesz.
Utasítások!
Dobra.
Okej, no to lecimy z tym. W Budapeszcie stoją 4 dywizje, przecież
Parancsok?
frontu nie ma. A, bo się tu stąd wystawili. Dobra, wystaw wszystko.
Sorakozó!
Jeszcze złapałem tych. Dobra. Dajemy na szkolenie.
Sorakozó!
I będziemy lecieć po Czechów. Mamy armię większą już od nich. Chyba że mają inne ten... 15 dywizji, znaczy Boże, 15 fabryk mają. Nie powinno być źle. No my mamy 19. To ile broń już mamy? No właśnie, broń się nadrobiła. O, to dobrze. No niech się wyszkolą te 32 dywizje. Oj, odcinek jest długi już. Ale trudno, jeszcze dokończymy to. Propaganda radiowa, niech będzie. Zawsze coś. Dobra, dobra. To tak. Na razie zbieramy expa. Najważniejsze, że mamy odtworzone Austro-Węgry, mamy armię. Taką dosyć. Jest 38. O, ogłoszenie programu. Super. I co, próbować? 70 dni. Jeszcze pasuje z nimi relacje podbić. No, jeszcze gwarancje mają, no. Dobra, ale damy im gwarancję. A nawet to im damy. Niech se będzie. Jeszcze nie będę próbował. Pójdziemy w krajowy przemysł albo to. Wolę to. Dobra, pięknie. Stali nam nie brakuje, co nie? Nie. Dobra. Super. Kolejna doktryna.
Parancsok?
Dobra, ci się szkolą. Dobra. Będę kończył odcinek. Więc jak na chwilę obecną wygląda to po prostu tak. Więc no, zobaczymy, co wyjdzie. Ta kampania, mam nadzieję, że się potoczy fajnie, bo gramy Węgrami jest, więc nie jest tak źle. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.